Dzień dobry, cześć i czołem. Dziś tak mnie naszło. Przez kilka lat mojego dzieciństwa, takiego dzieciństwa kilkulatka, 7, 10 to był chyba ten czas. Ja, i nie wiadomo skąd mi się to wzięło, mówiłem rzeczy przekonany o ich prawdziwości, przekonany, że ja to wiem. Nie wiem skąd, ale wiem. Rzeczy takie wydawałoby się wtedy od czapy. Takie dziwne, że nie istnieje śmierć, że modlimy się do Boga, którym jesteśmy. No i jak to dziecko, kompletnie byłem nierozumiany w towarzystwie z tym, bo starałem się z tym dotrzeć gdzieś tam, wiecie, do kolegów, koleżanek, zadając trudne pytania. Do dziś pamiętam jedno z nich. Czy, chyba moje sztandarowe, czy podczas snu potrafisz zapanować nad snem? Czy masz władzę nad snem? Nikt nie rozumiał tego pytania. Wtedy, no i z czasem trzeba się było zamknąć, mama kazała. Bo to zawsze gdzieś wraca do nas, tak? Pani syn takie rzeczy opowiada. No i dobra, Witek się zamknął. Po latach, na studiach, czyli w wieku 20-21 lat, bardzo mocno oparłem się o wykłady z fizyki kwantowej, które od razu uzmysłowiły mi, że ja wiedziałem, co mówię, że to wcale nie było od czapy i wcale nie zwariowałem. Miałem w sobie gdzieś, skądś wiedzę też nie z przyszłości, bo kiedy ja w wieku 20 lat się tym zajmowałem, to to już nie było nowe. Fizyka kwantowa to początek XX wieku, więc wtedy, kiedy ja się urodziłem, ona miała już kilkadziesiąt lat. Nie mówiłem rzeczy nowych. Mówiłem natomiast rzeczy bardzo niezrozumiałe, które do dzisiaj niezrozumiałe są. I o czym ja tak naprawdę dzisiaj chciałem, kochani, to to, że wtedy, kiedy się po raz pierwszy zetknąłem z fizyką kwantową, to był ten czas, kiedy w Polsce upadała komuna. 89 na 90. Rok akademicki 89 na 90. Dobrze zapamiętałem. I wtedy szybko się okazało, że ja to bardzo chłonę, że to mnie bardzo ciekawi, ale co ważne, że ja ponoć dobrze to rozumiem. Jednak wtedy tej wiedzy dostałem tak dużo, że to się nie mogło poukładać w jakąś całość w mojej głowie. To znaczy ja uznałem to za fizykę teoretyczną. Fajnie wszystko gra, ja kumam, ale to tylko teoria. Dopiero w ostatnich latach, gdzieś po śmierci żony, która zmarła w 2012, też nie od razu, po paru latach, to wszystko wróciło, zatrybiło i układa się w całość. Teraz, nie wiem, ostatnie 3 lata powiedzmy to już na bank. I co chciałem powiedzieć, to to, kochani, że w moim głębokim przekonaniu zgodne jest to, co powiem. Otóż to teraz naukowcy, fizycy bardzo starają się ogólną teorią wszystkiego, które jeszcze nie ma, ale pracują, połączyć fizykę klasyczną z nieklasyczną, czyli teorię względności Einsteina z mechaniką kwantową, bo obie są udowodnione i prawdziwe, ale sprzeczne ze sobą i to jest dziwne. Ja natomiast uważam to za wielki błąd. Mechanika kwantowa zawiera w sobie też teorię wielu światów, rzeczywistości równoległych. Idąc tym tropem, uznaję, że tak jak fizyka newtonowska, czyli klasyczna fizyka, ta, którą uczyliśmy się w szkołach, opisuje bardzo dobrze rzeczywistość, Tak fizyka kwantowa robi to równie dobrze, jednak obie te fizyki opisują zupełnie inne światy. Na pierwszy rzut oka to jest ten sam świat. Oczywiście. Ale doświadczany jest w zupełnie inny sposób, co pozwala już wnioskować, że to są światy równoległe i tego się nie da połączyć jedną teorią wszystkiego. Nie ma nawet takiej potrzeby. To samo w sobie łączy już teoria spinu, że wszystko jest ze sobą połączone. Kwantowe splątanie. To wszystko jest ze sobą i tak już połączone. To się wszystko razem dzieje. Jednak ten, kto chce doświadczać świata, no już trzymajmy się tego, o czym tu mowa, według terminologii, według zasad fizyki kwantowej, ten o tym samym świecie będzie mówił zupełnie inaczej. Będzie go czuł bardziej niż rozumiał. Będzie czuł drzewa, kolory i tak dalej. No doskonale będzie wiedział, że cała ta projekcja z niego pochodzi. Nie ma smaku zupy pomidorowej, ani koloru pomarańczowego. To wszystko tworzy nasz mózg. I to obserwator tworzy rzeczywistość. Ona jest z grubsza, dla nas niby taka sama, ale z grubsza to słowo klucz. Dlatego, że kiedy przyjrzymy się szczegółom, kiedy wejdziemy w rozmowy między sobą, zawsze znajdziemy różnicę. Na każdy temat. Każdy tworzy swoje własne doświadczenie. Jest panem swojego losu, przez co i swojego świata, bo mój świat to tylko moje doświadczenie w nim. Naprawdę można mówić dużo Witkowi o Afryce i wojnie gdzieś tam. A Witek jest tu i teraz i on ani wojny nie doświadcza, ani Afryki w życiu na oczy nie widział. Nie byłem tam. To nie jest moje doświadczenie. Tu pojawia się prawdziwy egoizm, czysty i zdrowy egoizm. Żyj swoim życiem. Nie daj sobie wmówić, że egoista to jakiś wariat, który idzie po trupach. To nie jest egoizm. Egoista to ten, który żyje według swoich zasad, a nie kosztem innych. Po prostu robi swoje, dla siebie, nie kosztem innych. On tak naprawdę innych ma w dupie. Jak ktoś się ze mną nie zgadza, to proszę bardzo.
Nie ma takiego powodu, dla którego musiałby się zgadzać. Taki powód nie istnieje. Podobnie zawsze się znajdą i zawsze jest z kim pogadać. Jednak to, co chciałem się powiedzieć, to naprawdę uważam, że tak jak fizyka klasyczna opisuje rzeczywistość zewnętrzną, fizyczną, trwałą, twardą i prawie że niezmienną, tak fizyka nieklasyczna zupełnie odwrotnie opisuje rzeczywistość tworzoną od środka, plastyczną i tak nietrwałą, jak tylko możemy to sobie wyobrazić. Ona jest trwała na moment. To wszystko jest w permanentnej zmianie. Wszystko, każda cząsteczka, czyli cała rzeczywistość, bez pomiaru, jest wszystkim i niczym jednocześnie, kwantową zupą. Kiedy wyłączę wszystkie zmysły, cały świat znika. Kiedy włączę choćby jeden zmysł, już nim badam i jego stan będzie zgodny z moim światopoglądem, z moim przypuszczeniem, z moim stanem wewnętrznym. Więc na to samo niebo będziemy patrzeć już zawsze inaczej. Ktoś będzie widział brzydkie chmury, a ktoś piękne obrazy. I to mogą być te same chmury dla trzeciej osoby stojącej obok. I nie ma się co kłócić, kto ma rację, bo każdy ją ma. Przykład dobitny idzie z mojego doświadczenia teraz, w tych czasach. Kiedy rozmawiam z ludźmi, a przecież bardzo dużo z wami gadam i bardzo cieszę się, że robię to, co robię, bo przez to ja właśnie nawiązuję znajomości z wami, czyli z ludźmi podobnie myślącymi. Ja kiedyś nie myślałem, że tylu nas jest. Przysięgam. Ale widzę wyraźnie, jak coraz bardziej zdajemy my sobie sprawę z tego, że obok nas pozostaje ten świat ludzi będących nadal na zewnątrz. To jest ponad 99% populacji, to grubo ponad, i tam nie zmieni się nic, bo po 100 ponad latach posiadania wiedzy ludzkości na temat fizyki kwantowej, przeciętny Kowalski nawet nie wie, co to jest. Nawet może o tym nie słyszał. A co jeszcze gorsze, jak już, to on się tego boi. On uważa to za dziwne, za czary mary.
Jest to, myślę, wiedza, do której ludzkość jeszcze nie dorosła. Jeżeli ludzkość na swoją własną wiedzę, którą odkrywa, reaguje strachem i dziwnością, że to jest jakieś chore, a sami to odkryli, to znaczy, że jeszcze nie są na to gotowi. To nie jest żadna obelga. Absolutnie. Po co robić sobie pranie mózgu, który nie jest gotowy zrozumieć tego jeszcze? To nie ma żadnego obowiązku. Zdrowie jest najważniejsze, a zwłaszcza psychiczne. I tyle chciałem dzisiaj powiedzieć. Sami to widzimy. Rzeczywistość dzieli się na dwie. Ludzkość w tym wszystkim też. A przepaść ta ciągle się powiększa. Przecież widzimy to w rodzinie, wśród znajomych. Nie ma tematów już, z którymi potrafimy jeszcze do nich, które by nas wiązały. Nas nie interesuje już ta telenowela, polityka i pogoda, nie? To nas w ogóle nie interesuje. A to, co nas interesuje, kompletnie od czapy jest dla nich. Rozwój, świadomość to pojęcia, które wręcz wywołują wśród ludzkiej populacji wkurw, kiedy zaczniemy o tym mówić. I to nie walka, po co tu z czym walczyć? My nie nawracamy nikogo, absolutnie. Po prostu rozdzielamy się. To zupełnie naturalne jest. Chciałem tylko dzisiaj to powiedzieć, że ot właśnie tworzą się zupełnie dwie rzeczywistości. Stara kwitnie i ma się dobrze, nazywa się, oparta jest może, tak to powiem, oparta jest o fizykę newtonowską, klasyczną i dość nowa, bo to dopiero, nawet ja teraz nie wiem, ile ma ta fizyka, 1910? Nie. Od kiedy możemy uznać tą datę? 1906 na pewno to jest data, kiedy stwierdzono po raz pierwszy, że ten atom, podstawowa cegiełka każdej materii, jak uczono nas w szkole, jest w środku pusty. I popatrzcie, Wielu z nas potrafiło w szkole zauważyć ten fakt. Kiedy nas uczyli tego, to zadawaliśmy pytania, a co z tego wynika? Bo coś jest nie tak, halo proszę pani. Gdzie 99 ponad procent uczniów w naszych klasach słuchało to i szło dalej, łykali to, im się tu nic nie wydawało dziwne. Jednocześnie uczą nas, że wszystko zbudowane jest z pojedynczych atomów, każda materia. Mówiąc, że w 1906 odkryto, że w zasadzie ten atom w środku to jest pusty. Ta drobinka w nim to tylko zagęszczona energia, a drobinka jest tak mała, że grubo poniżej 0,01%. Więc dobra, jest jeden świat i drugi świat. I póki co tkwią one jeszcze w pewien sposób razem. Ale to nie może długo potrwać. Granica jest coraz większa, my się kompletnie już nie rozumiemy. My się już nawet nie łączymy w pary. Więc wielu tak mówi, ja się chyba z tym zgadzam, że za jakiś czas my się w ogóle przestaniemy widzieć. Tak to się rozłączy. Nie są żadne czary mary, no. Żadne czary mary, taki hologram. Tu jest wiele światów, nieskończenie wiele. Rozdzielenie się dwóch to jest nic wielkiego. Z jednej bakterii też się rodzą dwie równorzędne bakterie i żadna nie jest kopią ani oryginałem. To jest dokładnie ta sama powielona. A więc cierpliwości. Fajnie, że tylu was poznałem i że ciągle nowych przybywa. Zapraszam do rozmów. Dziękuję. Trzymajcie się i do następnego.